No co, proszę Państwa, Hokka-hey się widziało, Janusz Pijanka, moja piękna, mała, wielka radość, takie jest jej imię indiańskie. No i co, proszę Państwa, robimy kolejny filmik, to dzisiaj go może puszczę, albo jutro Wam go puszczę, bo będziecie mieli jeden filmik, będzie, proszę Państwa, surprise, czyli będzie niespodzianka. A ja przyszedłem dopiero przed chwilą z miasta. Byłem u Tomka w Dorotce, byłem i to. Na rynku byłem, dwa jajka kupiłem za 3 zł. Zobaczcie, podobno dwa żółtka mają mieć. Dzisiaj je zrobimy zaraz sobie chyba na obiadek. A teraz to może tylko coś przekąszę, tak. A kupiłem z przeceny kompot wigilijny ze suszonych śliwek. 3,99, a kosztował 6,65. Proszę, zaraz sobie go weźmiemy. O, tak nie otworzy się. Zawsze wiecie, jak to się otwiera, tak. O podłogę najlepiej. Ja mam słaby stół. O, już. Poleciało. Także, ale zapach fajny. Na Ukrainie takie dawają. Wiecie? Oj, tutaj sobie go położę. I co? No weźmiemy i wlejemy. Zobaczymy, czy to trzeba z wodą brać, czy nie. Pychotka będzie. Pycha. Wy nie macie pojęcia, jak to fajnie pachnie. Normalnie taki ma wędzony smak. A to jest śliwka czy jabłko? Jabłko. A suszonych, z owoców suszonych, a to też jest jabłko też jest. Ten filmik będziecie mieli jutro puszczony, w sobotę. A czemu to się dowiecie później, czemu ja tak to robię. Ten jutro wam puszczę, a jeszcze dzisiaj jednego potrafię nagrać. O. Proszę, suszona śliweczka. Zgrzany jestem. Za 2 godzinki się wykąpię.
Niby powinienem coś zjeść, bo przywiozłem sobie takiej marchewki nie robiłem. A gdzie położyłem przed chwilą te dwie bułki, to co przyniosłem, gorące były. Gorące bułeczki przyniosłem. Jajka położyłem tutaj. No może przy wejściu gdzieś włożyłem, jak szedłem. No nie pamiętam. A to może potem sobie zjem bułeczkę. Teraz sobie może zjem. Zjem teraz sobie to ciasto. Nie mam ochoty na ciasto. Nie wiem czemu, ale nie mam ochoty na ciasto. Nie mam ochoty na ciasto. A gdzie te bułki położyłem? No nie mogę znaleźć tych bułek. Przed chwilą je niosłem. Może przy wejściu gdzieś zostawiłem. No nic. Bierzemy. Kroimy. I z ciastem zjemy sobie z tym kompocikiem ciastko. Dobre, ale na deser. Muszę iść do spółdzielni, bo komornik przysłał mi do zapłaty natychmiast. Muszę pismo zapisać. Kolejny list do odbioru na poczcie. Co tu jeszcze? I komornik mi przysłał do zapłacenia. Wiecie ile? 3250 zł 40 groszy plus jego 395 dla niego. Zobaczcie. Plus dla niego. Zobaczcie. Takie kłopoty mi narobiła Olga i w ogóle. Nie chcę się nic mówić. Oj, Suruńka, Suruńka, żebyś ty wiedziała, jakie ja mam kłopoty. A gdzie tę bułkę? Bo przy wejściu zostawiłem, jak zamykałem. W korytarzu. To będziecie mieli w sobotę puszczone. Może dzisiaj obiad sobie zrobię z jajkiem, sosik z ziemniakami. Naprawdę nie chce mi się. Nic mi się nie chce. Ani jeść mi się nie chce. Nie będę teraz ciasta kupował. Dobre jest. A, zapomniałem. Muszę jeszcze kogel-mogel zrobić. Jak nie zrobię, to zapomnę. Przepadnie mi żółteczko. Proszę.
Nie wiem, czy teraz, czy później. Raz, dwa. A zrobimy może teraz, albo zasypiemy na razie, żebym nie zapomniał, tak. Sobie tutaj zostawię, bo potem czasami zostawię, a potem twarde jest i no, pyszny kompocik. Także życzę Wam fajnej palmowej niedzieli, czyli to będzie pojutrze, a według tego filmu to będzie jutro. Hokka-hey. Proszę. I to wystarczy. No tylko chodzi o to, żebyście symbolicznie mieli hokka-hey.